Od 2 do 5 czerwca w Mszanie Dolnej odbywała się Olimpiada Notarialna. Sportowe spotkanie notariuszy w Mszanie Dolnej tradycyjnie miało międzynarodowy charakter. Na 22 reprezentacje, które wzięły udział w imprezie, połowa z nich do stolicy Zagórzan przyjechała z Europy. Skoro olimpiada, to nie mogło zabraknąć olimpijskiego znicza. Ten zapaliła Erwina Ryś-Ferens, polska panczenistka, olimpijka i medalistka Mistrzostw Świata, a także Europy.
Symbolicznie zapłonął ten znicz. Wszyscy w sporcie jesteśmy jednością i myślę, że ten ogień, który dzisiaj zapłonął, rozniesie się z tego pięknego stadionu imienia Ciszewskiego i jego energia tutaj też krąży nad nami. I zapanuje wielki spokój i wielki pokój na całej Europie, która również przeniesie się z tym światłem i z tym ogniem na cały świat. Życzę tego sobie i Państwu również.
Uczestników 14. już Olimpiady Notarialnej powitał przewodniczący Komitetu Organizacyjnego Czesław Szynalik. Sportowego ducha w rywalizację tchnął Jacek Wojdyło, wiceprezes Krajowej Rady Notarialnej.
Nie straćmy okazji do tego, żeby poszukiwać w tym spotkaniu również możliwości rozszerzenia naszych wspólnych znajomości, przyjacielskich kontaktów. A więc tej atmosfery przyjacielskiej rywalizacji wszystkim Państwu życzę i satysfakcji z powrotu po olimpiadzie. Do zobaczenia za rok.
Z kolei olimpiadę otworzył jej gospodarz Krzysztof Maj, prezes Krakowskiej Izby Notarialnej.
W związku z tym, że chyba wszyscy Państwo czekacie na te słowa, które teraz powiem, nie będę przedłużał. 14. Olimpiadę Notarialną uważam za otwartą.
The 14th Olympic
Ceremonię otwarcia olimpiady zakończył przelot gołębi nad stadionem imienia Jana Ciszewskiego. Później już notariusze przystąpili do sportowej rywalizacji. Na mszańskiej hali, kortach tenisowych, stadionie i limanowskiej pływalni. W tych właśnie miejscach w sumie rozegrano blisko 50 konkurencji sportowych, w których były te bardziej, jak i mniej poważne, choć po minach startujących wcale nie wyglądało, że będą je traktować z przymrużeniem oka. 14. olimpiadę zdominowali notariusze z Białorusi. Po raz pierwszy właśnie rejenci z tego kraju brali udział w olimpiadzie. Większość swoich medali wywalczyli w konkurencjach biegowych.
Мы первый раз у вас в Польше, первый раз принимаем участие в этом спортивном соревновании. Мы очень рады, что нас пригласили. В прошлом году в Петербурге нас пригласил сам пан Чеслав Шиналик, и мы с удовольствием приехали. Мы постарались собрать хорошую команду.
Ну, по предварительным результатам у нас неплохие результаты в легкой атлетике, в беге.
Kroku naszym wschodnim sąsiadom nie ustępowali Ukraińcy i Czesi. Te dwie reprezentacje uzupełniły podium w klasyfikacji generalnej. Ci pierwsi dominowali w konkurencjach siłowych.
Хотел бы еще раз поблагодарить Чеслава и всех организаторов данного турнира за такой высокий уровень организации.
Ci drudzy gro swoich medali zdobyli na limanowskiej pływalni zarówno w konkurencjach indywidualnych, jak i w sztafetach.
No, it's not my first time. I think it's already the fourth time I'm here, and I'm really enjoying it.
What is your impression about the event?
Oh, I really liked it and I'm enjoying. I think it is a wonderful thing that's organized every year the Poland.
Pod siatką najlepiej radzili sobie siatkarze z Warszawy.
Przegraliśmy z Kretesem drugiego seta i w trzecim była prawdziwa walka i emocje. Dzięki temu finał był piękniejszy i się mógł podawać.
Ale wygraliśmy!
Pod koszem w bratobójczym pojedynku notariusze z Wrocławia pokonali tych z Łodzi.
Dla nas każdy mecz był ciężki, bo ogólnie nie gramy w koszykówkę prawie wcale. Myślę, że dlatego, że przeciwnicy równie zmęczeni byli, to udało nam się w związku z tym jakoś ich pokonać.
Pierwszy dzień zmagań notariuszy zakończyła artystyczna konkurencja pod dość wymownym tytułem Śpiewać każdy może. Każda z izb notarialnych przygotowała wcześniej wymyślone i zaaranżowane choreograficznie programy artystyczne. Oceniano i punktowano zarówno sam pomysł, jak i wykonanie. W drugim dniu zmagań notariuszy zostało rozegranych większość finałów. Na stadionie dominowała lekkoatletyka i piłka nożna. Wiele emocji nie zabrakło w konkurencjach tych określanych mianem na wesoło. Jak przeciąganie liny, w której najlepsi byli notariusze z Ukrainy, czy strzelanie rzutów karnych przez prezesów izb notarialnych.
Очень радует, что появляются новые и новые коллеги, которые подхватывают эстафету нас, ветеранов уже этого движения. И это движение ширится, появляются новые страны. Это здорово. Поэтому успехов и процветания и нотариату Польши.
I like see all my colleagues and I like to see Czesław and all organizers.
Спортивный дух присутствует. Так что спасибо вам, мы ощущаем и внимание к нам, и ваше тепло, вашу заботу. Вот. Поверьте, мы это пронесем и передадим у себя на родине. Так что спасибо вам.
W biegu przez przeszkody trzeba się było popisać nie tylko dobrą kondycją, ale przede wszystkim zręcznością, a na wynik drużyny składał się poszczególny start jej członków.
How many competitions have you been here attending? Football?
Football, it was quite short. <laughs> Basketball, the athletic.
Нам очень все нравится. Особенно нам важно то, что мы познакомились со многими зарубежными коллегами, обменялись с ними контактами и теперь можем также решать наши рабочие вопросы вместе.
How many contests have you been attending in?
I have attended in chess, in bridge, in gay sport yesterday, in happy sport from yesterday in basketball, and today I'll go to shoot the penalties.
Ostatnią konkurencją, która została rozegrana podczas 14. Olimpiady Notarialnej w Mszanie Dolnej, był finał piłki nożnej, w której zmierzyli się notariusze z Ukrainy i Warszawy. Zwycięsko z tej rywalizacji wyszli ci pierwsi. W sprawnym przeprowadzeniu wszystkich konkurencji pomagali oczywiście organizatorzy olimpiady, jak i sędziowie, bez których ciężko byłoby rozegrać niektóre konkurencje, bo czasem zawodników ponosiły i emocje, i nerwy, nawet w tych konkurencjach na wesoło.
Poniżej 12 sekund na setkę dla mężczyzny, który ma 40 lat, to uważam jest bardzo wysoki. Również w pływaniu było bardzo wysoki poziom, kilka wyników poniżej 28 sekund na 50 metrów w stylu dowolnym.
Była to raczej prawdziwa walka czy zabawa?
Była walka, trzeba powiedzieć, że walka, ale bardzo sportowa, walka fair play i to również dzięki takiej fachowej opiece sędziowskiej. Ekipy sędziowskie bardzo doświadczonych pań i panów sędziów pomagają w sprawnym przeprowadzeniu tych zawodów.
Jaka tutaj jest wasza rola?
Pomagamy wszystkim uczestnikom, aby czuli się dobrze, tłumaczymy, a także prowadzimy też przeróżnego rodzaju konkurencje i wieczór galowy.
Staramy się Polskę pokazać z jak najlepszej strony dla naszych przyjaciół. Ja akurat wszystkich rosyjskojęzycznych.
Najdalszy zakątek. Warto było przyjechać.
9 złotych, 6 srebrnych.
W klasyfikacji medalowej wygrała Białoruś, zdobywając 18 medali, w tym aż 9 z najcenniejszego kruszcu. Drugą pozycję zajęli notariusze z Ukrainy, a podium uzupełnili Czesi. Wszystkie drużyny jednak od organizatorów otrzymały pamiątkowe dyplomy, medale i puchary oraz charakterystyczny zagórzański kapelusz. A kolejna olimpiada już za rok.